EURUSD, który rozgrywam razem z naszą grupą Discordową. I teraz o EURUSD powiem kilka słów. Pierwsze co, EURUSD dotarło w końcu do miejsca całkiem wyczekiwanego z mojej metody, z której korzystam. No i stąd możemy dostać, czy to po zgarnięciu stop lossów, czy ogólnie z tych okolic możemy dostać fajną reakcję na to, żeby wykonał się jakiś większy swing, na który poluję. Ten swing przede wszystkim to jest z interwału miesięcznego, tak? Liczę właśnie znów na taką mocną reakcję. Miejsce jest naprawdę, naprawdę fajne. Już jeszcze na to przesłanek nie mamy i zaraz opowiem dlaczego, ponieważ schodząc na niższe interwały, wciąż trzeba pamiętać, że kierunek, jaki mamy na interwale tygodniowy, to jest kierunek spadkowy, który wygląda mniej więcej tak. I dopóki korekta nie zrobi nam impulsu, czyli nie przebije poprzednich korekt, no to cały czas jesteśmy w trendzie spadkowym na interwale tygodniowym. Czy tam jakiś overbalance by musiał przyjść i tak dalej, to co wam daje sygnały do tego, że mamy zmianę trendu. Tak naprawdę wszystkie metody opierają się na tym samym, no ale nie o tym jest ten odcinek. Także tutaj dostałem sygnały teraz na interwale dziennym po rozjechaniu tej korekty, że czas poszukać shortów. Zrobiliśmy powrót do ostatniej, a właściwie do pierwszej płynności z tego ruchu. No i tutaj zagrywaliśmy właśnie z grupą jakiegoś longa. Ja część longa już zamknąłem, zostały ogryzki tej pozycji, które teraz mają robić tam swoje zasięgi, jeżeli to wyjdzie, to super, jeżeli nie, to i tak większość pozycji została zebrana. Także mój target w tym momencie jest, to są te szczyty stąd, tak? Czyli te równe dołki, które tutaj się pojawiły, płynność w tym miejscu, która jest całkiem sporo tej płynności, jakieś imbalanse, które jeszcze muszą zostać zebrane, to są targety na najbliższy czas dla mnie. Także ja będę się starał atakować te szczyty, a przy okazji narysuję Wam świnkę. Ładna świnka. Sorry, tak jakoś mi się zaczęło rysować. Wracając, to są moje targety, te równe szczyty oraz płynność, która się znajduje w tym miejscu. To są dla mnie targety. I teraz tak, na 4-godzinnych interwałach dostaliśmy i też jakieś złamania kolejne. Tutaj widać bardzo mocno akumulację. I teraz na tej akumulacji już sobie, jak widzicie, wyznaczyłem kolejną strefę do dołączenia. To jest ta strefa tutaj, w całej tej korekcie będę szukał dołączenia. Jeszcze sygnału na to nie dostałem. Widzicie, mam postawiony alarm. Także miejsca pilnuję. I no wiadomo, że najlepiej by było dołączyć na tej niebieskiej, ale nie będę marudził. Nie będę marudził, ponieważ overall ten zasięg z tej całej pozycji jest naprawdę całkiem fajny. Także teraz czekam po prostu na sygnał, który się pojawi. Sygnał, który się pojawi po prostu na to, żeby zajmować pozycję w tym miejscu. Jakieś widzę, że pierwsze oznaki są, ale to nie są jeszcze mocne sygnały dla mnie, ponieważ nawet patrząc tylko i wyłącznie na ten ruch, to widzę coś takiego. Tak, tutaj jakaś płynność, tutaj powstał jakiś FTR, ale dalej możemy nawet dostać taki ruch. Taki ruch, który po prostu który może po prostu przyjść do mojej strefy i zgarnąć tą płynność, na którą ja czekam, aż zgarnie. I w tym miejscu będę szukał swojego sygnału do tego, żeby zająć pozycję. I teraz znów, tak jak w tym przypadku było poprzednio, to moim targetem pierwszym będzie ten szczyt. Reszta pozycji to są te szczyty tutaj. Po odpowiednim sygnale. Mam nadzieję, że widzicie podobnie jak ja. Pewnie nie. Ale jeżeli macie podobne przemyślenia i analizy co do tego, no to subcio, nie? Gdzie alarm wywalić. No i dobra, przechodzimy dalej.
Teraz na wykres wskakuje ITA40, ponieważ fajny wykres i tutaj mamy, co prawda jestem od razu na interwale godzinnym, tylko chociażby po to, żeby osoby, które się orientują z mojej metodologii, już mogły się skupić na tym, co tutaj się dzieje, ponieważ na wyższych interwałach to powiem tylko tyle, że tutaj jest sporo miejsca do wypełnienia, do zebrania płynności, a na interwale godzinnym, który zauważyłem, odbywa się świetna akumulacja, tak? Moim zdaniem to jest mocna akumulacja, która teraz wykonała swoją korektę, ponieważ wybiliśmy i shortujących z rynku, i longujących z rynku, czyli cała ulica została wybita. Teraz ruch robi korektę i trwa tak zwane wybicie, wybicie, retest, jazda. Do tego, żeby móc zmienić kierunek i osiągnąć i właśnie wypełniać wszystkie te puste ruchy, które są tutaj do wypełnienia z jakimiś przystankami. To będą tylko przystanki po to, żebyśmy mogli wręcz dokładać do tej pozycji. Także mam całkiem mocne oczekiwania co do ITY. Zobaczymy, czy to już wystrzeliwuje. Na niższych interwałach już też widzę, że fajnie to pracuje. Tutaj też dostaliśmy kolejne zmiany trendu. Jesteśmy teraz w reteście. Ci, co widzą, to ci, co mają widzieć, to też już widzą. Także dla mnie już do zajmowania pozycji z bezpiecznym stop lossem. Także myślę, że tutaj jutro na otwarciu będzie warto czegoś poszukać i postarać się jak najbardziej zawężyć nawet naszego stop lossa. Także zwróćcie uwagę, naprawdę fajny wykres, a zasięgi mogą być naprawdę na tym potężne. Kolejnym walorem, który wskakuje na naszą tapetę, jest spółka CCC na GPW i też to wygląda bardzo fajnie, ponieważ już dosyć, dosyć sporo czasu czekam na to CCC i na to, żeby dała nam jakiś fajny sygnał. I w tym momencie widzę, że pierwsze jakieś oznaki, pierwsze sygnały już tutaj poszły. Jedyny problem, jaki mamy w tym momencie tak naprawdę, ponieważ to jest to całe miejsce, to jest to ostatnia płynność na to, żeby móc się dołączyć do dalszych wzrostów. Jedynym problemem jest tak naprawdę ta czerwona strefa. Dlaczego ona jest problemem? Ta czerwona strefa jest miejscem zakończenia ostatniej korekty z wyższego interwału, która będzie stała, że tak powiem, na przeszkodzie. Dlatego pierwszym targetem dla zajmowania pozycji ustanowiłbym ten szczyt. I teraz poczekać, moim zdaniem, ja osobiście będę czekał na zejście niżej, na tyle dobrą pozycję będę szukał, żeby ta moja pozycja, to w sumie nie potrzebuję, bo to jest ta cena psychologiczna, na którą zwracałem uwagę. Tak będę zakładał swoją pozycję, żeby już móc wyciągnąć część kapitału, zabezpieczyć go, zanim dotrę do tej strefy, tak? To będzie mój pierwszy target, ponieważ z tego miejsca może się pojawić kolejny niższy dołek, tak? Czyli jeżeli zajmę pozycję gdzieś w tym miejscu, jeżeli uda mi się w tym miejscu założyć pozycję, tutaj dostanę sygnał z ciasnym stop lossem, jeszcze to już w ogóle by była bomba, i jak tylko cena dotrze do tych okolic 45 zł, w tym miejscu już będę realizował część kapitału, przestawię swojego stop lossa na break-even i będę obserwował, co cena zrobi w tej czerwonej strefie. Jeżeli dojdę do tej strefy, tak, i dostanę jakieś złamanie struktury, będę szukał miejsca na dołączenie się do shortów na CFD, tak, ponieważ to dalej ma jak najbardziej prawo zejść. Ale jeżeli chodzi o longi, no to to miejsce jest jak najbardziej super. Wewnątrz tego jest ta ciemna strefa poniżej, czyli okolice 43 zł, które naprawdę uważam, że może super, super nam wypalić. Także, a jeszcze jeżeli chodzi o zasięgi, jeżeli to zostanie rozjechane, czerwona strefa, oczywiście jak najbardziej wtedy z powrotem wrzucę swojego stop lossa na bezpiecznego stop lossa, żeby mi z pozycji nie wybiło. Oczywiście tutaj zostanie tylko część. Po rozjechaniu tej czerwonej strefy poczekam znów na korektę, po to, żeby móc założyć bezpiecznego stop lossa, ponieważ jeżeli to miejsce zostanie rozjechane, ta czerwona strefa, to żadna poprzednia korekta tak naprawdę nie powinna nam zawracać, ponieważ wrócimy, po prostu przejdziemy na wyższy interwał, prawdopodobnie interwał D1 4 godzin i drugie miejsce takie, na które będę bardzo uważał, to jest to miejsce z tym szczytem. Jak widzicie, jakie to są malutkie ruchy, tak, w tym impulsie tutaj są dosłownie ruchy korekcyjne, które ja chcę złapać, tylko pamiętajcie, że zmiana trendu rozpoczyna się na interwałach jednosekundowych. Jeżeli uda nam się złapać pozycję, tak jak mówię, tutaj pozycja, tutaj stop loss, dostaniemy złamanie, powrót, drugą pozycję, tak? I koniec końców dopiero w tym miejscu będę obserwował Co tu się dzieje, czy znów dostaniemy jakieś złamanie, jakaś dystrybucja się pojawi po to, żebyśmy znów dostali niższy szczyt. I prawdopodobnie po prostu założę hedge'a z bezpiecznym stop lossem, tutaj tak samo bezpieczny stop loss i będę obserwował, która z tych pozycji jest po prostu silniejsza, tak? No ale to jak będziemy mieli cenę w tym miejscu, to będziemy się wtedy zastanawiać. Na razie mój plan na ten walor znacie. Także ja Wam dziękuję za dzisiejszy przegląd. Zapraszam serdecznie do dołączenia do naszej darmowej grupy na Discordzie, do śledzenia nas na social media. Linki macie w opisie tego filmiku. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia. Kozik, cześć.